czternaście hektarów gruntu, które ma być przysłonięte taflami szklanymi fotowoltaiki. Nikt nas o zdanie nie pytał.
Sama mam przy domu fotowoltaikę i jakoś nie widzę jakiegoś takiego zagrożenia.
No, y, zostały wydane warunki zabudowy, zabudowy dla e, dużej instalacji fotowoltaicznej, e, trzynaście megawatów. E, przewidziane w tych warunkach zabudowy jest również postawienie mm, trzynastu e, dużych magazynów energii. E, na dodatek to, to wszystko ma być dosyć mocno upakowane, bo dziewięćdziesiąt procent powierzchni ma być zajęte przez te e, różne instalacje. W związku z tym no, z, bardzo nam się zmieni krajobraz, <laughs> można powiedzieć, z rolniczego i przyrodniczego, e, takiego przyjaznego nam e, środowiska, zmieni się w jakieś wielkie połacie e, szklanych szyb odbijających światło i nagrzewających nam teren. Także na pewno, na te, na pewno te widoki stracimy.
Jak długo pan tu mieszka?
No, mieszkam tutaj, e, znaczy gospodaruję tu wiele lat, bo e, trzydzieści, ale e, w tym budynku, w tym domu, który postawiliśmy sobie, mieszkamy jedenaście lat.
I jak pan budował ten dom, yy, myślał pan, że to będzie cały czas taka okolica spokojna.
No tak, bo tutaj e, praktycznie nikt nie myślał o jakimś przemyśle, o jakichś uciążliwościach dla środowiska, o zagrożeniach jakichś. Wszyscy, ale ci też, którzy budowali się po sąsiedzku znacznie później, bo jeszcze są budowy nieskończone. Część dopiero jest na etapie powstawania, no całkiem na początkowym etapie. Wszyscy ci uzyskali zgodę, wszyscy ci myśleli, że po prostu będą mieli za oknem zielono, <laughs> a niestety zanosi się na to, że, że być może te, to środowisko i te krajobrazy się nam zmienią.
Bo Węgorzynko, trzeba podkreślić, jak ktoś nie zna, to jest nietypowa miejscowość, jeśli chodzi o gęstość zabudowy, nie?
Tak. Jest to, jest to, jest to wieś, która ma taki typ kolonialny, więc gospodarstwa są oddalone od siebie po kilkaset metrów. Natomiast tutaj e, można powiedzieć, że to jest e, takie jakby mini centrum e, wsi, e, bo e, tutaj niedaleko była kiedyś szkoła. Budynki są stosunkowo gęsto, jak na te e, warunki Węgorzynka, umiejscowione. Natomiast planowana inwestycja akurat tak się dziwnie złożyło, że Umiejscowiona została między tymi budynkami. czternaście hektarów gruntu, które ma być przysłonięte taflami szklanymi fotowoltaiki. I to wszystko znajduje się między kilkunastoma budynkami mniej lub bardziej oddalonymi od, od tej planowanej inwestycji.
A rozumiem dalej setki hektarów pól.
No tak, bo naokoło są pola, duże połacie gruntu, gdzie można to e, zlokalizować te, tego typu inwestycje i nikomu by to nie przeszkadzało, bo z jednej strony las, z drugiej strony szczele pole, budynków nie widać, ludzi nie widać. Tereny są, tylko trzeba po prostu chyba znaleźć i, i dogadać się.
No chyba zawsze problem w takich inwestycjach jest tego typu, że jest osoba, która wyraża zgodę na tą budowlę.
No na pewno, bo właściciel gruntu.
I tu jest taka osoba. Jedna?
No jedna, jedna, tak.
Były z nią rozmowy sąsiedzkie?
To znaczy, no myśmy się dowiedzieli z zawiadomienia o, o wszczęciu postępowania zmierzającego do wydania warunków zabudowy. Nikt z nami nie rozmawiał, nikt nas o zdanie nie pytał. Nawet jak pytaliśmy w urzędzie gminy, to na początku mówiono nam, że prawdopodobnie na dziewięćdziesiąt dziewięć procent, jak stwierdził kolega, który rozmawiał w gminie, warunki decyzji nie zostaną wydane. Natomiast potem okazało się, że jednak no, nie było podstaw prawnych, żeby takie decyzje o warunkach zabudowy nie zostały wydane.
I to był ten jeden procent.
To był właśnie ten jeden procent przesądzający. No jest tam przewidziane trzydzieści pięć tysięcy paneli fotowoltaicznych, tak jak wspominałem, upakowanych gęsto, bo pokrywających dziewięćdziesiąt procent powierzchni. Do tego dochodzą planowane trzynaście magazynów energii, każdy o długości dwudziestu metrów, szerokości sześciu metrów i wysokości czterech metrów, więc ładne bloczki zasłaniające nam krajobraz. No do tego niezbędna infrastruktura, podejrzewam, że ogrodzenia, drogi dojazdowe, jakieś może wykopy pod instalację odprowadzającą tą energię, no bo coś trzeba z tą energią robić. Odwołaliśmy się do Samorządowego Kolegium Odwoławczego. Siedem osób, ci, którzy najbliżej mieszkają tej planowanej inwestycji, złożyło protest, w którym prosimy o, znaczy mówimy o tym, że nie, chyba nie wszystkie procedury gmina uwzględniła. Do wszystkiego, znaczy wszystkie procedury zostały dochowane. Wydaje mi się, że no przynajmniej dwie rzeczy gmina mogła zrobić.
Zrobić to studium oddziaływania środowiskowego. I też zarzucamy, że planowane w przyszłości te magazyny energii stanowią spore zagrożenie i nie wiem, czy gmina od, od strony no, bezpieczeństwa mieszkającej tu w pobliżu ludności ma przygotowane procedury na wypadek jakichś nieszczęść związanych właśnie z, z, no, z awariami czy, czy, czy z pożarami tych, tych magazynów energii. Energia zielona, owszem, no, mamy jakieś tam potrzeby od strony gospodarki i, i ludności, tylko myślę, że to trzeba wszystko robić z głową. Po pierwsze, tak jak już wspominałem, są inne tereny, gdzie można lokalizować te, tego typu inwestycje, a nie tuż pod y, oknami mieszkańców. E, mamy też y, z innych krajów e, informacje dotyczące, y, w jaki sposób na terenach rolniczych y, jest produkowana energia. Właśnie y, przez instalacje fotowoltaiczne. Tam robi się to w ten sposób, że stawia się te panele foto, fotowoltaiczne bardzo rzadko, tak że nawet możliwa jest uprawa między panelami. Nieduża część powierzchni, są nawet normy w Niemczech, we Włoszech, w wielu krajach też powstają rozwiązania prawne regulujące te kwestie. Być może jest to jakieś rozwiązanie mało uciążliwe dla mieszkańców, to raz, a po drugie, no wyobraźmy sobie, gdyby na terenie połowy Polski powstały takie instalacje fotowoltaiczne, to co byśmy jedli? Nie byłoby gruntów pod uprawy rolnicze, prawda? A co, jak te grunty będą wyglądać potem? Czy będzie je można przywrócić do użytkowania rolniczego? Nie sądzę.
No i ciekawe, co osoba, która to wynajęła, co zrobi za trzydzieści lat, bo też takie pytania się pojawiają.
Tak, no, no firmy, firmy fotowoltaiczne, słyszy się takie opinie i takie mm, sądy, że po prostu y, doprowadzą do sytuacji, że e, wynajmujący ten grunt, który pobierał tam nieduże w sumie, jak się weźmie pod uwagę skalę potem e, problemów związanych z, z, z utylizacją, e, zostanie z tymi fotowoltaicznymi gratami zużytymi po tych kilkudziesięciu latach i z obowiązkiem utylizacji, bo to przecież właściciel gruntu, a nie kto inny, no bo podejrzewam, że firmy nie będzie, odpowiedzialnych nie będzie, a zostanie właściciel, który będzie musiał ponieść chyba niewspółmiernie do zysków, niewspółmierne koszty utylizacji tych wszystkich gratów.
No ja wynajęłam grunt, tak? I to tylko na tej podstawie. No jeżeli nie powstanie fotowolika, no to po prostu powstanie osiedle i tyle. Zawsze są jakieś prawa budowlane, które na pewno firma musi przestrzegać, żeby postawić fotowolikę.
To po pierwsze. Znaczy, sama mam przy domu fotowoltaikę i jakoś nie widzę jakiegoś takiego zagrożenia.
Będzie zeszpecenie krajobrazu.
No i podniesienie miasteckiego budżetu.
Czyli budżet, rozumiem, tutaj w tym przypadku jest ważniejszy niż ten krajobraz.
Znaczy, owszem.
Ale budżet gminy czy budżet pani?
Znaczy nie, gminy. Gminy, a mój, no to jest jakby nie było zabezpieczenie.
A te, też takie tutaj pod, argumenty padają, że no za trzydzieści lat, że pani sama może mieć problem, panowie tutaj, panie i sąsiedzi.
Ale panowie się nie muszą martwić o to, to, to będzie wtedy mój problem.
A, a nie ma obawy, że na przykład no, firma zniknie, też takie w Polsce przypadki były i, i zostanie to wszystko na polach?
Nie.
Rozumiem, że wierzy pani, że tak to będzie wszystko w porządku.
Tak, wierzę, że będzie w porządku.
Nie wiem, czy pani Sylwia bierze pod uwagę wszystkie zagrożenia. Mamy przecież przykład wielu firm, które gromadziły śmieci na działkach też wynajmowanych. Potem nagle firmy się rozpłynęły i zostały wielkie składy niebezpiecznych chemikaliów. I tutaj może być podobna sytuacja. Może się okazać, że po pewnym czasie trzeba będzie naprawdę ponosić duże koszty i będzie to ponosił właściciel gruntu, który będzie musiał zutylizować te wszystkie odpady po, po, po likwidacji instalacji fotowoltaicznej. Piękne pola, łąki, starodrzew. Tutaj też są starodrzew.
I te fotowoltai-, te panele gdzie będą stały?
Te panele fotowoltaiczne będą stały z tamtej strony.
Pokażmy. Aha, no to chodźmy, pokażemy.
No. Bliżej zabudowań oczywiście.
<laughs> Nie na polu.
<laughs> Nie na polu. Na tamtym polu za budynkami zaraz, do tamtych słupów też będą panele fotowoltaiczne aż pod las z tamtej strony.
Mhm.
Także tutaj po lewej stronie od strony południowej będziemy mieli pola zasłane panelami.